Coś jest, coś. Proszę Państwa, już mówimy, łączymy się z Panem.
Dobry wieczór, panie Piotrze.
Dobry wieczór, dobry wieczór. Proszę Pana, <clears throat> Pan tam mówił coś o swoim wzroku, że Pan barw nie widział, a teraz Pan widzi, tak?
Tak. No powiem panu tak, że no ja od ostatniego wywiadu, który tam panu udzieliłem, bodajże to był marzec 5 zeszłego roku, no to powiem, że u siebie też zauważyłem jeszcze właśnie poprawę w wielu innych dziedzinach, nie?
Tak. Aha.
Bo tak jak mówią, że lecząc jedno metodą BSM, człowiek leczy inne rzeczy, nie zdając sobie sprawy nawet, nie? Że tak jest, nie?
No tak.
No i miałem taką właśnie sytuację kilka lat temu, to powiedzmy 3, 3,5 roku, że na badaniach właśnie wzroku po prostu widziałem, że już mam taki wzrok słabszy, bo przykładowo pani mi otworzyła książkę, w której są kółka z cyframi. Przykładowo jest na przykład niebieskie kółko i jest cyfra niebieska, która się tam niewiele, niewiele odcieniem różni, nie? W tym kółku. I mówię, ja z tym miałem problemy i powiem panu, że stosując tą metodę BSM w tym roku, jak pani mi tą książkę otworzyła, to która by to strona nie była, to po prostu w takich barwach pięknych to wszystko widzę, że no widać różnicę po prostu naprawdę, nie? Co pan jeszcze?
Dla Pana jest to ważne, bo Pan jest kierowcą, tak?
Tak.
Zawodowym.
Powiem panu, że wzrok się bardzo poprawił, a przede wszystkim też w nocy, nie? Mówię, jadąc na przykład, przykładowo jadąc autostradą A4, kiedyś też miałem problem z rozpoznawaniem kilometrów na słupkach.
Aha.
W tym momencie widzę to naprawdę ze szczegółami, nie?
Aha. No to jest ważne.
Także, no mówię, to jest ważne. Powiem panu, co jeszcze mogę powiedzieć. Też na przykład wyrównałem sobie ciśnienie. No też okazało się w pewnym momencie, że mam za wysokie ciśnienie.
Aha.
No i też właśnie tą metodą BSM to ciśnienie wyrównałem. Ciśnienie jest dobre, puls tak samo też był za wysoki. I co jeszcze? No też miałem problem z tak zwaną, no tak zwany refluks zgaga, nie?
Tak.
Po prostu, że też mnie to męczyło. Powiem, że od długiego czasu już naprawdę o tym po prostu zapomniałem, nie?
Aha.
Także ten, no mówię, ja jeszcze jak tylko mogę, to polecam też swoim kolegom tą metodę, bo mówię akurat w moim środowisku kierowców ciężarówek takie choroby kręgosłupa, no to niestety to jest taka bardzo popularna sprawa, nie?
No tak, bo Pan sobie też wyleczył, tak.
Bo to jakby nie było.
Tak, jakby nie było, no to mówię, wiele godzin za kierownicą ciężarówki, no to jednak swoje zrobi, nie? Że po prostu no, wielu kierowców odczuwa właśnie problemy z kręgosłupem.
Tak.
No i szczerze powiem, że mi się już kilku udało przekonać do tej metody.
Aha.
Dwóch z powodzeniem wyleczyło po prostu kręgosłupy, a jeden przy okazji jeszcze wyleczył dnę moczanową, z którą miał problemy, jak to się mówi, reklamówka leków. I zaczął stosować metodę BSM, odstawił wszystkie leki i praktycznie od roku ani jednego jakiegoś tam ataku, żeby tam po prostu mu te palce zaczęły puchnąć czy coś.
Aha.
Także no mówię, że z kolei też drugi kolega, lecząc kręgosłup, widząc efekty, zaczął leczyć łuszczycę, nie?
Wspaniale. Tak, tak, tak.
Miał od lat problem z łuszczycą, miał naprawdę od wielu, wielu lat i nic mu nie pomagało.
Aha.
I jedynie w tym momencie to jest naprawdę taki powolny proces, ale widać tak po prostu, może nie tak z tygodnia na tydzień, ale z miesiąca na miesiąc widać, jakiemu to się po prostu ładnie leczy, nie?
Wspaniale. A jeszcze tam żonie coś pomogło.
Co mogę? No powiem, co mogę, wie pan, powiedzieć?
Glikemia miała, tak?
Mogę, tak, żona miała też problemy właśnie z cukrem, miała te częste, częste po prostu spadki i też po prostu stosując metodę BSM to wyleczyła, nie ma z tym problemu. Też tam taką lekką depresję miała, to tak samo też to wszystko minęło, nie?
Aha.
No ale co najciekawsze, co wyleczyła, no to miała tam na tych narządach kobiecych, na jajniku guzy, nie?
Tak.
I też po prostu dostała tam jakieś leki od tego ginekologa, no i była, po prostu był krótki temat, jeżeli leki nie pomogą, to operacja, nie? I nie ma sobie wyobrazić, że ona w ogóle tych leków nie brała. Mówię, rób BSM, nie?
Aha.
No i tak było.
Aha. No,
Wyczytała, które pozycje, zaczęła stosować, poszła tam za jakiś czas do tego lekarza na badania. No lekarz zrobił wielkie oczy, mówi, i zniknęło, mówi, to co, może te leki pomogły. Ona mówi, nie, nie brałam żadnych leków, mówi do niego, nie?
aha.
Także mówi, że zrobił naprawdę wielkie oczy, ale co mogę powiedzieć, no.
Tak.
No mówię, no ja polecam wszystkim, bo tak człowiek się na sobie przekonał, że pomaga na wszystko. Ja mówię, wyleczyłem kręgosłup, wyleczyłem przecież ten łokieć tenisisty, nie?
Tak, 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 mówię.
Nie mam z tym po prostu żadnych problemów. Drętwienie rąk tak samo przecież mówię też, bo to było od górnego odcinka kręgosłupa, nie?
Tak, tak.
Robię sobie po prostu profilaktycznie, bo wiadomo, żeby to podtrzymać, nie? Bo mimo wszystko człowiek cały czas pracę kierowcy wykonuje, no i cały czas w jakiś sposób to niszczy, nie?
Aha.
Także trzeba to profilaktycznie oczywiście robić, nie?
Powinien? Trzeba, tak.
Żeby te efekty były tego, nie? Ale no mówię, że mi się już po prostu kilka osób tak udało do tego przekonać.
Aha, aha.
Ja mówię tak, wie pan, to jest, jak ja najczęściej słyszę pytanie, no to Dobra, no to mówi, na przykład mój kolega mówi, słuchaj, to skoro to jest takie dobre, to dlaczego tego nie polecają lekarze? Ja mówię, chłopie, na to pytanie powinieneś sobie sam odpowiedzieć. Co lekarze by z tego mieli, jakby ci to polecili? To by z tego mieli, żeby stracili klienta. Ty byś z kolei zaczął namawiać <laughs> swoich kolegów, nie?
Tak, no tak jak to pan.
Czyli automatycznie mówię, na zdrowy rozum sobie pomyśl, jeżeli nawet lekarz zna tą metodę, nie? To przecież ci tego nie poleci, bo po prostu działa na własną szkodę. No i tyle w temacie, nie?
Finansową, no bo nie.
O to właśnie chodzi. Przecież choroby to jest biznes, choroby to jest biznes i na tym się najlepiej zarabia, no nie ukrywajmy, nie?
No właśnie. No niestety. I właśnie to my wszyscy chcemy zmienić.
Także co ja mogę panie Piotrze powiedzieć? Mówię, każdemu jak najbardziej polecam.
Bardzo dziękuję.
Niektórzy są po prostu, jak to się mówi, bardzo ciężcy do przekonania, ale no powiem panu, miałem sytuację właśnie z kolegą, którego przekonywałem pół roku, nie?
Tak. Tak.
Przez pół roku się śmiał, nie wierzył w to, a widziałem, że jest coraz gorzej. On wysiadał z ciężarówki i po prostu, no to dajmy na to, taki raz jakaś rozmowa była, tak postaliśmy tam te 10-15 minut, on mówi, że nie musi już siąść, bo już po prostu tak kręgosłup odczuwa.
Tak.
Mówię cały czas, rób metodę BSM, stosuj BSM, zacząłem mu pokazywać wszystko tego, nie? No i męczyłem go dosyć długo.
No tak.
Nie ustępowałem, ale jak on to mówi później, wiesz co, zawsze jak się spotykałem z tobą, to wiedziałem, jakie będzie pytanie z twojej strony. Czy stosujesz, czy robisz metodę BSM?
Tak, tak, tak.
I dla świętego spokoju zacząłem. Ale mówi tak, porobiłem 2 tygodnie i przestałem. Ale aż do czasu, kiedy wcofywał kiedyś na halę załadunkową, do załadunku stali w hucie i po prostu on miał takie już problemy nawet z tym odcinkiem szyjnym, że on nie mógł przekręcić głowy, tylko się obracał całym ciałem, żeby popatrzeć w lusterko w ciężarówce, nie?
Aha. Tak.
To on musiał po prostu się obrócić całym ciałem. I mówi tak, porobiłem 2 tygodnie i przestałem, aż do momentu, gdy cofam na halę i patrzę, a ja normalnie bez żadnych problemów obróciłem głowę. I mówi, i to był znak, że ta metoda działa.
Aha.
I on dzisiaj wyleczył ten kręgosłup, robi oczywiście profilaktycznie, ale dzisiaj to właśnie on przekonuje ludzi, on namawia swoich tam kolegów, swoich przyjaciół w swoim gronie i dziwi się, że po prostu, że jak to można, mówi, nie wierzysz w tą metodę BSM, ale ja jego pół roku przekonywałem, aż w końcu mi się udało.
Aha. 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 No.
<laughs> Nie, tyle mogę powiedzieć.
No tak, tak.
Także.
I to,
No mówię, są niektórzy ciężcy są, ale mówię, że ja po prostu też, no nieraz jak zależy mi to, mówię, to nie ustępuję po prostu i no konsekwentnie przekonuję i tyle, nie?
tak.
Także wie pan jak jest.
I trzeba przyznać, że też kierowcy ciężarówek są to inteligentni ludzie, bo to nie jest takie proste zrobić prawo jazdy <laughs> na tiry.
No, Powiem panu, że
A druga
też mi się właśnie udało, w zeszłym tygodniu też mi się właśnie udało znajomego przekonać, też się tak się od razu tym zainteresował, od razu już tam mówi, że sobie książkę zamówi i też się bierze za BSM. Ja mówię, no najprostszy przykład jest, mówię, na mnie, mówię, no przecież jakby nie ta metoda BSM, to człowiekiem by było po prostu z kręgosłupem coraz gorzej, mówię.
tak.
I mówię, no nie wiadomo, czy człowiek by był w stanie dojeździć do emerytury, nie?
No nie tylko. Tak. Nie tylko, bo to i wzrok był.
Także no mówię, ja oczywiście jak najbardziej polecam, no i co mogę więcej powiedzieć, no co, tak jak mówię, słyszę to pytanie, u mnie jest jedna odpowiedź, bo czego lekarze tego nie polecają? Co lekarz będzie z tego miał? Mówię, jakbyś ty był lekarzem, to byś polecał, żeby tracić klientów, mówię, na pewno byś nie polecał.
No niestety. Niestety.
Ja w ten sposób odpowiadam i tyle, nie?
No niestety, tak. A przynajmniej może jak powie, żeby trzymać ręce na głowie, to nie powie, że to metoda BSM jest. <clears throat> Tylko jakiś jego sposób.
Dokładnie, dokładnie. Także powiem panu, że mówię, w moim środowisku, to też w Niemczech jednego kiedyś spotkałem kierowcę, miał duże problemy po prostu, żeby wsiąść do kabiny. Też mu wszystko pokazałem, też obiecał, że będzie robił. Mówię, że miałem podobną sytuację kiedyś, nie, także no mówię, ja staram się to rozpowszechniać, żeby się jak najwięcej ludzi o tym dowiedziało, nie? Moja żona z kolei to kupuje pana książki, rozdaje znajomym prezenty.
No tak, tak.
Mówi, żeby nawet żeby na 10 jeden się zainteresował i zaczął stosować, to to już jest też sukces, mówi, ona jest tego zdania, nie?
Bo ona jeszcze coś takiego pan mi mówił, że miała, że ona nie mogła jeździć w nocy, tak, bo ją oślepiały światła, a teraz sobie jeździ.
Tak. Ona miała problemy, tak, ona miała problemy w nocy po prostu, że jeżeli mijała się z samochodem jadącym z naprzeciwka, to praktycznie musiała wyhamować do bardzo małej prędkości, a nawet stanąć, po prostu, bo ją to oślepiało, nie widziała nic.
Tak.
W tym momencie, po tej metodzie BSM już od długiego czasu, ona w nocy ma bardzo dobry wzrok, nie?
No właśnie.
Także bardzo dobrze widzi, wszystko ze szczegółami. No mówię, też cały czas po prostu widziała, że mi to pomogło i też zainteresowała się, zaczęła po prostu robić i jest zadowolona, nie?
No to miejmy nadzieję, że kierowcy zrobią rewolucję.
No ja mówię, że ja po prostu
Tak jak zrobili rewolucję w Kanadzie.
tak, powiem panu, że mówię, ja przekonuję, bo mówię, u nas choroby kręgosłupa w tym zawodzie to jest po prostu, mówię, to jest tak powszechne, że to jest chyba taka, no najbardziej taka spotykana u kierowców właśnie choroba kręgosłupa, nie?
Tak.
No mówię, siedzenie tyle godzin za kierownicą, no robi swoje po prostu i nie działa to na dobrze, no niestety, nie?
No warto, żeby wszyscy wiedzieli. Tak. Bardzo dziękujemy panu, bardzo.
No, pozdrawiam panie Piotrze, będziemy w kontakcie, także dziękuję, do widzenia, do usłyszenia.
Wszystkiego dobrego. Jesteśmy. Bardzo dziękuję, na pewno. Wszystkiego do usłyszenia.
Także proszę Państwa, no, sami widzicie, no, zupełnie inny świat się zmienia. No. Kierowcy ciężarówek zrobili rewolucję przeciwko przymuszaniu ludzi do tych preparatów słynnych. Im się to udało. Miejmy nadzieję, że też uda się nie tak w krótkim czasie, ale w dłuższym okresie czasu, że większość kierowców będzie znała metodę samoleczenia BSM, będzie ją stosować i będą mieli <clears throat> komfort życia lepszy niż do tej pory. Proszę Państwa, to już większość Państwa wie i zna tą książeczkę Samoleczenie metodą BSM. Trzeba mieć nowe wydanie, 22 rok. W księgarniach wysyłkowych proszę szukać. Proszę Państwa, bardzo dużo ma Bonito, ma przede wszystkim Świat Książki, gdzie można odebrać książkę w księgarniach. Oni mają bardzo dużo księgarni. Selka podręcznikowo, Selka w Białymstoku, Selka podręcznikowo w Łodzi, no i inne, Tania Książka i tak dalej. Proszę Państwa, zresztą wszystkie te książki, wydawnictwa to Państwo zobaczycie, jak piszecie samoleczenie metodą BSM w wyszukiwarce, w ogóle przede wszystkim ludzie mają, ale nie zobaczycie strony internetowej samoleczenie metodą BSM. Adres jest samoleczeniebsm.pl. <clears throat> Jak piszemy adres, to tak, ale tak strona się nie pokazuje. Pochował Google wszystkie publikacje moje, proszę Państwa, no po to, że po prostu <clears throat> ludzie, tak jak Pan mówi, zabieraliby biznes w medycynie, a media współczesna to nic innego jak ochrona biznesu. Tutaj chodzi o biznes medyczny. I ludzie po prostu, widząc prawdę, którą piszę na mojej stronie samoleczeniebsm.pl, szybko się zorientują, że to musi działać i że działa. Tym bardziej, że ja już, proszę Państwa, będzie się zbliżać w lipcu 45 lat, jak rozpowszechniam tą metodę samoleczenia BSM. I te wznowienia książki, które są, to są tylko po to, żeby ludzie czuli się bezpiecznie. Tak jak Pan mówił, działa na wiele, nie tylko na jedną chorobę.
Proszę Państwa, bo to działa na cały organizm, ale jest 8 pozycji ułożeń dłoni. Je trzeba poznać, a szczególnie trzeba poznać wskazania, przeciwwskazania, które też się pozmieniały i też, proszę Państwa, uwagi ogólne, najważniejsze, żebyśmy sobie nie zaszkodzili, proszę Państwa, bo jak działa, to nie można zaszkodzić, jeżeli nie znamy wszystkich szczegółów dotyczących metody i zastrzeżeń, jakie ja tutaj opiszę. Trzeba mieć 22 rok, książka kosztuje niecałe 30 zł. <coughs> Często z wysyłką, tak jak mówię, księgarnie internetowe mają swoje własne księgarnie, gdzie można odbierać. I proszę polecać, <clears throat> namawiać, rozmawiać. I takie popularne niestety choroby obecnie, <clears throat> jak kręgosłup, nie ma problemu, żebyśmy sobie wyleczyli, czy też słaby wzrok, <clears throat> proszę Państwa. Metoda polega na tym, że wyrównuje się pole elektromagnetyczne, pole życia. Ja właśnie o tym piszę, polu elektromagnetycznym na swojej stronie internetowej. Podaję, że pierwszym odkrywcą pól życia był dr Saxon Burr w latach 40. On to odkrył, ale medycyna odrzuciła to jego odkrycie, chociaż ono jest doskonale udowodnione. Na podstawie różnicy potencjału już możemy zobaczyć, że nowotwór piersi czy guz się będzie pojawiał, chociaż <clears throat> jeszcze go nie ma. Odrzucili to, proszę Państwa, bo wiedzieli, że to wystarczy, proszę Państwa, wyrównać pole elektromagnetyczne i będziemy mieli zdrowego człowieka. Pole elektromagnetyczne buduje cały świat, w tym świat zwierząt oczywiście i ludzi. Dlatego możemy też leczyć zwierzęta i psa, i kota, swoich mniejszych przyjaciół, proszę Państwa, ale często bardzo bliskich. Też wyleczymy nowotwór, proszę Państwa, też paraliże różnego rodzaju. No i pamiętajmy też o matkach z dziećmi, które mają chore, biedne dzieci na autyzm, bo to bardzo pomaga i można też wyleczyć całkowicie. Tutaj też mam film z panem, który wyleczy swojego dzieciaka. Ale też i dorosłe osoby mogą stosować, bo to się pomału, proszę Państwa, będzie wszystko odbudowywać. Organizm będzie wyrzucał wszystkie toksyny, wszelkie brudy.
jakie nabył i będzie się organizm oczyszczał. Również będą zlikwidowane zmiany w mózgu, zmiany komórek mózgowych. Też i, proszę Państwa, porażenie mózgowe, dziecięce porażenie mózgowe będziemy leczyć. I też, nawet jeżeli jest osoba dorosła, też metoda będzie działać. Także to jest wielkie wybawienie, wielkie szczęście dla tych, którzy mają możliwość poznania tą metodę, mają znajomych, mówmy wszyscy o tym. I jest to jedyna obecnie możliwość, żeby walczyć z tym złym światem skorumpowanym, który broni się, wrzucając nam na siłę depopulację, przez co mają zyskać na swoim biznesie, mają zastępować nas wszystkie maszyny, to po co im tyle ludzi? Podczas gdy Bóg stworzył świat dla ludzi, dla świata, który jest i istnieje i będzie istniał, tak zresztą jak mówi Jezus w swojej wypowiedzi po wniebowstąpieniu, pokazał się uczniom i to są jego ostatnie słowa, proszę Państwa. Co Jezus mówi, to według świętego Marka, według tłumaczenia greckiego, węże brać będą, a co by śmiertelnego pili, nie zaszkodzi im. No ale Jezus nie mógł powiedzieć, fale elektromagnetyczne brać będą, tak, bo <clears throat> nie zrozumieliby uczniowie. To jest symbol fali elektromagnetycznej. Węże na niemocne, na choroby ręce kłaść będą, a dobrze się mieć będą. Na niemocne to są na choroby, a nie na chorych. Takie jest tłumaczenie z łaciny, którym niestety posługuje się w większości Kościół katolicki, ale nie cały, też każdy ksiądz katolicki może sobie poczytać pierwowzór, a więc tłumaczenie z greckiego. Potem się posługują i prawosławni, i protestanci, ale też i grekokatolicy, i głównie, <clears throat> ale też i zwykli księża. Pamiętajmy też, że ksiądz profesor Włodzimierz Sedlak w swoich książkach w latach 70. pisał o tym, że Bóg stworzył świat za pomocą fal elektromagnetycznych. I trzeba o tym pamiętać, jeżeli ktoś ma jakieś wątpliwości z księży katolickich, to niech sobie tam zajrzy. Proszę Państwa, przy czym jeszcze trzeba pamiętać o tym, że tutaj tak jak odkrył pola życia dr Saxon Burr, pan Eugeniusz Ruchnas, pułkownik Wojska Polskiego, odkrył proszę Państwa, że możemy się w ten sposób leczyć, trzymając rękę na głowie, a dokładnie nie wiedział, jak, że to chodzi o pole elektromagnetyczne. Natomiast ja to wszystko uzupełniłem, zebrałem, że tak powiem, do kupy i to jest wszystko na tej właśnie mojej stronie samoleczeniebsm.pl. Proszę sobie poczytać, pod filmem są linki do tej strony. Są linki też do fundacji, proszę wpłacać. <clears throat> Może jakoś uczcimy 45-lecie rozpowszechnienia tej metody. Potrzebuję tylko trochę pieniążków, proszę Państwa, bo ze sprzedaży książek ciężko jest się utrzymać, jako że i fundację również, jako że teraz są tłumaczenia na języki obce, ale też i, proszę Państwa, wysyłamy bezpłatnie książki dla osób, których nie stać jest na zakup książki, mogą sobie wziąć, napisać mailem, też jest link do maila, proszę Państwa, i otrzymają książkę bezpłatnie. Proszę Państwa, tutaj też w grę wchodzi ciepło i wilgotność stałe. Dlaczego się to pole elektromagnetyczne tak wzmacnia? Bo jest stała temperatura i wilgotność. Dlaczego nasz zarodek musi przebywać w łonie matki 9 miesięcy, ale już u kury wystarczy, że kura posiedzi na jajku kilka lub kilkanaście dni i wyskakuje kurczaczek, żywy organizm, malutki. Ale my, proszę Państwa, już jesteśmy żywym organizmem. U nas tylko nie domaga część organizmu. I wystarczy, że 20 minut rękę podtrzymamy na głowie, proszę Państwa. Wykorzystujemy ciepło i wilgotność, którą mamy w ręku i z głowy też ciepło i wilgotność wychodzi i mamy, proszę Państwa, efekty leczenia już widoczne w ciągu 20 minut. Na przykład rany po oparzeniach będą bardzo szybko znikać, w ogóle rany, nawet te wieloletnie, które się nie leczyły latami, będziemy widzieli w pierwszym zabiegu, jak zaczerwienienie, zaognienie mija, zapalenie mija. To wszystko samemu możemy sobie zaobserwować, <clears throat> proszę Państwa. Oczywiście choroby zadawnione, czy też nowotwory, też będziemy, proszę Państwa, usuwali.
Też zanim pójdziemy na biopsję, to po co, jak możemy podtrzymać ręce i zobaczymy, że nam guz zniknął, na przykład piersi. To wszystko trzeba wiedzieć, już nie mówiąc o zwykłych przeziębieniach, grypach. Warto stosować metody profilaktyczne. Jakie są pozycje profilaktyczne? Też jest w tej nowej wydaniu podane, żeby w ogóle nie chorować. Proszę Państwa, rozpowszechniajmy metodę, bo jest to jedyna szansa, żeby zachować jakąś nadzieję, proszę Państwa, na to, że nie dojdzie do nas super depopulacja, nie będzie wojny i nie będziemy, a my będziemy mogli się ewentualnie przed tymi wszystkimi zmianami na Ziemi i też tymi depopulacyjnymi żądaniami biznesu będziemy mogli się zachować, przechować, przetrzymać, proszę Państwa. Tutaj jeszcze raz powtarzam, są zmiany na Ziemi też i w sensie chemicznym, na przykład, tak jak mówiłem, wodór zmniejszył się, atom wodoru zmniejszył się o 4%. Już powinny być nowe leki. Kto te nowe leki wymyśli, kto będzie je robił, proszę Państwa, wątpliwe to jest bardzo. Już nie mówiąc o tym, że w ogóle cała medycyna się przestawiła głównie na zarobek, a leczenie jest traktowane często ze zdziwieniem. Proszę Państwa, także oni sobie, lekarze, moim zdaniem, pędzą za tym porządkiem, który im <clears throat> narzuciła WHO i tymi przykazaniami, <clears throat> aby zachować swoje stanowiska, to strzelają sobie w stopę. Powinni trochę myśleć, bo świat leci, idzie bardzo do przodu i że te pieniądze niedługo <clears throat> będą niewiele warte, <clears throat> szczególnie wtedy, jeżeli ci globaliści zachowają dalej swoje przywileje, nawet jak zmienią pieniądz, dolary na pieniądz elektroniczny. To musimy wiedzieć, kto to tym będzie zarządzał. Pewnie o tym wiedzą też i Chiny, i Rosja. I to jest ten problem, że ewentualnie mogą się podzielić wtedy władzą nad nowym pieniądzem, ale jak do tego dojdzie, co będzie, to tylko możemy się cieszyć z tego, że mamy możliwość wyleczenia, mamy możliwość pomocy swoim bliźnim. Dziękujemy Bogu, że dał nam taką możliwość. I jeżeli Jezus mówił, czy przewidział, że będzie metoda stosowana, to nie tylko tutaj będzie w Polsce, ale w końcu dojdziemy do tego, że świat zrozumie, że nie można <clears throat> łączyć się z szatanem, wybijając ludzi, tylko należy się łączyć z Bogiem i żyć dla dobra wspólnego, dla swojego i wszystkich, tak jak nam Bóg przykazuje. Miejmy nadzieję, że te zmiany Bóg prowadzi jak najszybciej. Znaczy my z pomocą Boga. Wszystkiego dobrego. Dobranoc Państwu. Bądźmy optymistami.